Piłkarskie buty dziecięce do gry na murawie. Adidas Messi F50 F10 FG. Najnowszy katalog Adidas 2014 prezentuje dla fanów piłki nożnej wiele niespodzianek. Najnowsza kolekcja sygnowana nazwiskiem Messi to eksplozja barw, zachwyca wymyślną grafiką oraz jeszcze lepszą jakością. Fani tego wspaniałego piłkarza w tym sezonie będą widoczni nie tylko na boisku podczas treningów. Kolekcja bowiem ma buty o różnej podeszwie, ciuchy oraz akcesoria piłkarskie. Buty serii F50 zaprojektowane z myślą o płynności ruchów i szybkości w grze. Dzięki nowoczesnej technologii oraz zastosowaniu super lekkich i wytrzymałych materiałów buty są niezawodne. Ostrzejsze zwroty, szybsze sprinty i większa przyjemność z gry. Prezentowane buty dziecięce F10 do gry na nawierzchniach trawiastych. Model wykonany jest z mocniejszego tworzywa niż w modelu F5. Ma dodatkowe wzmocnienia pięty oraz podeszwę z zawartością amortyzującej pianki IWA. Lane, mocniejsze korki oraz wyściółkę wewnątrz buta z bardziej odpornego na ścieranie materiału. Model nie tylko raduje oko piękną, żywą barwą, ale też precyzyjnym wykonaniem, które zapewni pełne zadowolenie z ich użytkowania. Właściwości. Seria limitowana. Opisana nazwiskiem Messi. Cholewka wykonana z mocnego, lekkiego tworzywa syntetycznego. Model w części przedniej jest pozbawiony szwów. Występują one tylko od strony pięty. Podeszwa FG, lane korki w żywych barwach. Obuwie posiada bardzo istotny system traction, który zapewnia nie tylko przyczepność, ale także chroni przed poślizgiem we wszystkich kierunkach, co poprawia szybkość i zwrotność. Buty są w intensywnych kolorach, mają groźny wygląd i asymetryczne sznurowanie dla większej powierzchni kontaktu piłki z butem. Wyściółka z dodatkiem silikonu o większej wytrzymałości, pomagająca lepiej dopasować obuwie do stopy. Kolor. Kombinacja graficzna supermodnych, żywych barw. W komplecie oryginalny, limitowany karton, wykonany w 100% z tworzywa syntetycznego. Każdy młody kibic Leo Messiego i piłki nożnej będzie tymi butami zachwycony.